Mówiąc o tym, nie możemy jednocześnie zakwestionować pewnego mitu na temat tamtego okresu w polskiej nauce i tamtego okresu historycznego w Polsce. Mitu mówiącego o tym, że dominowała hegemonicznie niemalże filozofia marksistowska. Bo słyszymy, że można było zajmować się i tomizmem, kantyzmem, rozwijały się kariery naukowe takich uczonych jak pani profesor.
Tak, tak. To, to co pan zacytował, jest całkowitą nieprawdą. Proszę wziąć pod uwagę, że w okresie stalinowskim, czyli w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, powstała Akademia Teologii Katolickiej jako uniwersytet państwowy. Czyli w Polsce był katolicki uniwersytet państwowy i był prywatny uniwersytet państwowy. Także y, ja pamiętam, że w tamtych latach w Słowie Powszechnym wydawanym przez Pax były, toczyły się polemiki z marksizm, z filozofami marksistowskimi, a z kolei w Trybunie Ludu toczyły się też w wydaniu sobotnio-niedzielnym polemiki z filozofami chrześcijańskimi. I proszę wziąć pod uwagę, że, cenz- że te polemiki nie podlegały cenzurze.